Hejka, hejka, tu znowu ja. Jestem smutna. Nie umiem. Próbowałam nagrać odcinek, ale coś się nie udało. Nagrywam tryliard wykrzykników. I pisałam z Wiktoria do dania za te buty. Tak. Wiktorią pisałam, bo się pytała, czy dałabym jej coś z rzeczy. Ja dałam jej z tego konta. Możecie to konto kojarzyć, bo dałam sobie kilka rzeczy z listy do tamtego tego konta. Misia oszalała, daje mi pierdyliard grafów. Dzięki niej mam już. Za niedługo kupuję jakiegoś fajnego VIPa, bo mama może się zgodzi. 74 grafy. Jezu, to co robicie jest dla mnie najlepsze. Wczoraj mój art pojawił się w nowych. Był oto w tym miejscu. Pochodzimy po czatach, bo odcinek musi być, a mi się nie chce nic zrobić. Misia mówiła, że da mi grafa. Pozdro, ty... Co to? The fuck? A nie, już znikło, dobra, nieważne. Pozdro. Nie, nie ty pozdro. Ta pozdro. Nie ty pozdro, misia. Misia. Halo. Chwilka, przeloguję się tylko. A dobra, pozdro. Wszystko mi się buja. Idziemy pochodzić po czatach. O. Zapomniałam, że jestem na czacie. Nagrywam. Nagrywam. Ciekawe, czy ktoś mi coś da. Czy będą tacy łaskawi i mi coś dadzą. Chwilkę. Przepraszam bardzo. Co to jest? Ja przyjmuję od nie wiem którego levela. Po prostu przyjmuję osoby, które ładnie wyglądają i mają. Albo mają duży level.
Ja się zastanawiam, co to jest. 72 przed chwilą było, misia. Ktoś zrobił ze mną film, bo go dodałam, kiedy miał 6 level, ale wyglądał etycznie. Chwilkę, przeloguję się. Już wróciłam, wszystko się robi. Ile ma przyjaciół? Halo? Ostrość? Jest, złapał ostrość. Patrzcie, ile mam przyjaciół. Jestem lubiana. Nie tak jak w szkole. Ale dobra. Nie no, świetnie. Misia. Dziękuję, jak kupię tego VIPa, oddam ci na pewno. To nie jest Misia, Jezu, Wiktoria! Proszę, XD, potańczymy trochę razem. Dyn, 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 dyn. Nawet nie wiecie, bo ja teraz zrobiłem takie waka, waka, Proszę. Dziękuję. Nawet nie wiecie, o dziękuję Misia, jesteś najlepsza. Bo patrzcie, patrzcie, co zrobiła Misia. Misia, Wiktoria i Misia, moje dwie najukochańsze. I oczywiście... Dobra, chwila, chwila. Takie, czekaj. Udankę, bo wbijam 50. Ile tych grafów jeszcze? Fajny kanał XD. Nie będę jeszcze czatu robić, bo nie mam za dużych lagów. Wbijam przed chwilą osiągnięcie, bo wszyscy teraz mi wbijają na kanał. Po tym wczorajszym, co się działo. I tu mam look na lowkach. Wszyscy mi wszystko lajkują. Nie wiem, osoby z MSP się jakoś zmieniły dziwnie. O, figa, o figa, Jezu, zapomniałam. Figa, moje serduszko. Moje serduszko, pozdrawiam cię. Jesteś daj. Jakbym dostała doładowanie. Co? Czekaj. Proszę, jaki odcinek? No. Będzie nazwa już. Poszło 30 diaksów, bo jeszcze innej osobie dałam. No to takie. Wiktoria dałam mojej siostrze, dałam animację. Tutaj dałam osobom animacje, które mi pomagały. O, tak jak mówiłam, mojej siostrze dałam dripa, bo to był jej, bo jej zabrałam jej tą czapeczkę z listy. Bo sobie już wbić level. Wejdziesz na tyty? Tak.
Dobrze. Tu macie TikTok tej kochanej osóbki. Ja później wejdę na niego, obiecuję. Serduszko. O, tu dałam. Ona jest oszustką, nie róbcie tak. Ja dałam jej włosy, których nie lubię. A je kupiłam na początku. Widzicie, dałam dwie animacje. Patrzcie. Patrzcie na to. Jakie dostaję propozycje. Hej, zapraszam cię. To nie to, to nie to, to nie to. O, wakacyjna. O, to jest ona. Jak ja nie lubię takich osób. Nie. Tylko i... O. Robimy... Patrz, dobra. O, to jest... Hej, mam pomysł na nowy odcinek dla ciebie. Tak? Zróbmy coś takiego. Słucham cię. Napiszę do ciebie z twojej konta i będę wszystkiego czepiać, na przykład wyglądu i tym podobne. Nie wiem, nie chcę oszukiwać moich widzów, bo ja was kocham. Mam prawo do tego, aby... Masz prawo do tego, aby odrzucić tą propozycję. Odrzucam. To pa, pa. Takie... Nie lubię takich osób. Patrz na to. Ta osoba jest jeszcze gorsza. Bo to jest po prostu podała mi temat. Temat na odcinek. Chciała mi pomóc. Hej. Nie wiem, co to jest. Hej. Press za press. Może dam inka. Dałą. Jak dasz coś jeszcze, to może dam moje całe ubranie. Wiem, że oszukasz. Nie obiecuję, nie oszukam cię. Dałam jej prezent. Już to mam. Oddam, a ty coś innego, bo dałam jej tą bransoletkę taką tanią. Halo, halo. Mogę prezent? Bo to wtedy, kiedy siostra otworzyła mi jeden prezent, miałam 49. Dasz ten prezent za całe moje ubranie? Nie oszukasz. Nie, oszukasz mnie. Nie. Obiecuję. I dzisiaj miałam opening i dostałam dwa tripy, więc nie potrzebuję inka. A dasz dripa za całą szafę? Nie. No, no proszę, nie. Bo nie masz. Szafa. Zapraszam. Zatkało? Bo nie odpisywała mi 50 minut ponad. Dasz, proszę daj dripa za całą szafę, a tu misia cały czas daje mi grafy. Za całą szafę? Nie napisz do mnie, bo to było 18 minut temu. Nie pisz. Nie, nie pisz do mnie, bo cię bloknę. Okej. I się zatkało od tamtej pory. Bo to się działo przez... No dobra, dobra, rozumiem. Da fuck. Te grafy cały czas mi lecą do góry.
Misia przegina. Wiktoria, pozdro, pozdro. Dostałam na razie tyle rzeczy. Nowy rok od razu, kiedy po nagraniu dostałam. Dostałam od, to jest moje konto. To jest jakaś dziewczyna. Nie znam jej jeszcze. To może będzie stałym widzem. Wiktoria i Misia 2. Pewnie dała mi znowu koszulkę. Mam tu tylko Inka. Co nagrywasz? Tak. You the best. Jeszcze raz status. Nagrywam. Dostałam bardzo dużo rzeczy do ładowania w drip, a nie do ładowania drip, jakby takie coś było, że daję ci nagrę dripy codziennie. Nie przyjmuję, dostaj. No to bye bye, 10 minut. Pa, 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 pa. To pozdro i ty, XD. Misia, pozdrawiam cię też. Pa, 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 pa.